3, 2, 1.
Witam wszystkich na moim kanale. W dniu dzisiejszym zrobimy zimne nóżki. Nóżek nie dostałem, to znaczy były, ale pani mi odradziła, żeby nie brać. Tak naprawdę było też inaczej, ale nie chcę zdradzać faktów. Obiecałem sprzedawczyni, że nie wspomnę na ten temat. Więc zamiast nóżek mam trzy goloneczki. Jedną kupiłem wcześniej, teraz jeszcze po dwie musiałem jechać. Do tego mam jeszcze taki trójkąt żeberka. Wrzucę to wszystko po oczyszczeniu do gara. Dodamy trochę soli, też Wam pokażę jakich przypraw i dorzucimy warzyw. Będziemy oczywiście gotować do miękkości. Także jeszcze raz robimy zimne nóżki. Nóżki zapuszkujemy. Goloneczki mam oczyszczone, wyskrobane. Nie ma na nich nic, skórka czyściutka. Dorzucimy teraz jeden trójkąt żeberka i zalejemy wodą tak na dwa palce ponad mięso. Stawiamy na gaz i czekamy, aż się wytrącą szumy. Szumy oczywiście zbieramy. Natworzyło się tego dość sporo, musimy to wyzbierać. Następnie możemy wrzucić przyprawy. Ja sobie wrzucę liść laurowy, dam tak ze 4, kilka kulek ziela angielskiego, duża łyżka soli, pieprz czarny w ziarnach, jedną łyżkę domowej wegety. Jak zrobić taką wegetę, zapraszam do moich filmików. A taką wegetę dałem po to, ponieważ ona jest bardzo mocno warzywna. No i wrzucę też i warzywa. Jedna cała cebula. Cebulkę oczywiście można podpiec na płycie, na gazie. Ja nie podpiekałem, dałem taką świeżą. Do tego dorzucimy marchewkę. Jakoś to spróbujemy wszystko poukładać, żeby się zmieściło. Damy też pietruszkę, kawałek selera i kilka ząbków czosnku. Jeszcze w zamrażalniku dodatkowo znalazłem kości z golonki, skórę, więc też to wszystko dorzuciłem. Niech się wygotuje. Będzie ten wywar bardziej treściwy i pachnący.
A po zimnych nóżkach będę robił konserwę tyrolską, więc część tego wywaru sobie zachowam, ponieważ go wykorzystam właśnie do tej konserwy. Już niczym nie doprawiamy i czekamy, aż wszystko będzie miękkie. 3 godzinki gotowania mam za sobą, wyciągam to wszystko, muszę wystudzić. Gdy mamy już wszystko wygotowane i mięso odchodzi od kości, rozwala się, musimy wszystko wyciągnąć, rozdzielić. Osobno mięso, warzywa i tu wyciągnąłem jedną taką większą skórkę z boczku, która była w zamrażalniku, więc wrzuciłem, ponieważ ja ją wykorzystam do jutrzejszej tyrolskiej. Czekamy, aż to wszystko przestygnie, a najważniejsze, aby przestygło mięso, ponieważ to mięso będziemy jeszcze rozdzielać od kości. Musiałem popróbować oczywiście, to jest standard, normalne. Mam już mięso oddzielone od kości, skórki również mniej więcej podrobione to tak jak widać. Puszki teraz przygotujemy, wyparzymy i będziemy nadziewać, nakładać. Kości idą za chwilę do sąsiada dla psów, a ja do mięsa doleję trochę wywaru. Powiem Wam, że ten wywar jest mistrzostwo świata. Ja już go nie muszę przyprawiać i słoność, i przyprawy. Wszystko wyczuwalne. Chwilka i robi się z tego piękna, gęsta galaretka. Dolałem sobie tego wywaru. Teraz przemieszam. Na pewno to mięso lekko wchłonie ten wywar. No i tak jak mówiłem, wciągło. Teraz napełniamy puszki. No i zobaczcie, napełniłem puszki nie do końca. Zostawiłem trochę luzu, a po to, że będziemy teraz dolewać wywaru. Oczywiście, kochani, jeżeli mnie oglądacie, a nie zasubskrybowałeś mojego kanału, wciśnij ten dzwoneczek, a dzwoneczek przypomni Ci o kolejnym moim filmiku. Zapraszam przede wszystkim też i na grupę na Facebooku, Gotowanie na Spontanie, Kuchnia Staropolska, wyroby mięsne. Tam się zaczyna powoli dziać. Możemy się dowiedzieć ciekawych rzeczy. Możemy wstawić swoje filmiki, zdjęcia i pochwalić się tym, co robimy. A przede wszystkim wymienić się przepisami. Dolewamy tego wywaru, o którym wspomniałem. No i zobaczcie, wywaru mam dolane z takim niedużym luzem i tak uważam, że to jest naprawdę sporo. Powinno się chyba lać mniej. Teraz oczywiście zaczekam, niech to stężeje, niech zgęstnieje, niech ta galaretka się zrobi, może nie do końca, ale po części, dlatego że przy obrotach na maszynie może się nam to wszystko wychlupać. A powiem Wam, że zapach obłęd, smak obłęd.
Aha, efekt końcowy oczywiście Wam pokażę. Ten wywar wyszedł tak mocny, intensywny, a mam go jeszcze sporo, pokażę Wam, więc chyba go jeszcze wykorzystam do następnych konserw. No zobaczcie, jak gęsty, treściwy jest ten wywar. Poczekałem 20 minut i już mamy galaretkę, więc mogę przygotować maszynę i będziemy zatykać. Czy ja Wam wspominałem, że coraz bardziej podobają mi się przetwory właśnie tego typu w puszkach, w słoikach. Możemy zrobić sobie zimne nóżki, możemy sobie zrobić gulasz, fasolkę po bretońsku, bigos, możemy wszystko zapuszkować albo zasłoikować. A kiedy tylko przychodzi nam ochota, sięgamy do szafki, do spiżarki, gdziekolwiek to mamy i się cieszymy, że mamy i tym smakiem. Ponieważ smak to jest to, czego w naszych wyrobach oczekujemy. Każdy z nas chce mieć coś zdrowego i smacznego. No, oczywiście zdrowego pod względem tego, że wiemy, co jemy, nie kupujemy i nie ma tego E w składzie. Dobra, zamykam puszki. Wziąłem się, kochani, za zamykanie tego, dlatego że już to ładnie stężało. Można spokojnie włączyć maszynę, nie będzie nam się wylewać, rozlewać. Skoro już Wam tak pokazuję firmę Puszkopol, numer telefonu, oczywiście gdybyście byli zainteresowani kupnem takiej maszyny, takiego urządzenia, dzwońcie pod ten numer telefonu, a gdy podacie hasło gotowanie na spontanie, będziecie mieć zniżkę. No zobaczcie, bo nie do wiary. Na zewnątrz temperatura prawie podchodzi pod 35 stopni, w domu ponad 20 i w ciągu 20 minut taka rzecz. Prawie galaretka. A o czym to świadczy? O tym, że mamy bardzo dobry wywar, taki treściwy, mocno wygotowane mięso i kości. No i puszki mam już zamknięte, mam ich 10 sztuk, teraz będziemy pasteryzować trzykrotnie, czyli tak zwana tyndlizacja. Puszki w piekarniku, temperaturę ustawiłem 90 stopni i tak przez 3 dni w odstępach 10-12 godzin.
Po godzinie czasu. No witam Was po 3 dniach. Tyndalizacja zakończona i przyszedł ten najwspanialszy dzień, dzień testu. Puszeczki mam już ubrane w ładne etykietki, także cóż, otwieramy i testujemy. Po otwarciu tak wygląda. Jest tłuszczyku, jest dużo galaretki. Przekroimy, zobaczymy, jak to wygląda w przekroju. Zobaczcie ten obłęd. No po prostu rewelacja. Ja nałożyłem na kanapkę, ponieważ chcę spróbować, ale najlepiej mi smakuje, gdy otwieram puszkę, przerzucam na talerzyk, skrapiam delikatnie octem i niebo w gębie. Nic więcej, nic dodać, nic ująć. Przepyszne. Biorę kolejną kanapeczkę, muszę się nacieszyć smakiem. No coś wspaniałego. Ja myślę, że na takie jedno śniadanie jedna puszka to mi mało. Moi znajomi, którzy popróbowali moich puszkowych przetworów, mówią, że lepszych konserw w życiu nie jedli. No i coś w tym jest, bo skoro mi smakują, to komuś tym bardziej. Także kochani, przypominam o wciśnięciu dzwoneczka i do następnego. Cześć! I jeszcze taka wrzutka. Pozdrawiam moich oglądających, zwłaszcza tych, którzy chcą być gwiazdą pod moim filmikiem w komentarzach, którzy piszą mi w komentarzach: o, widzę, że śledzisz mój kanał, sugerujesz się moimi przepisami, ale jeszcze dużo się musisz nauczyć. A jak się pytam, a jaki ty masz kanał? Który to ten twój kanał? Jak chcesz porozmawiać, podaj numer telefonu. Oczywiście cisza. Także o co tu chodzi? Ja myślę, że o ten ból czterech. Najwidoczniej wypróbowali kilka moich przepisów, stwierdzili, że jednak jest ekstra albo lepiej niż u nich i mają teraz tą bolączkę. A że dupa swędzi i nie daje odpocząć myślom, więc cóż, trzeba siąść i coś napisać, nie? Jakiś głupi, durny, buraczany komentarz. Także tych wszystkich pozdrawiam. Cześć.